Muzyka może i wesoła, ale sprawa jest przecież poważna. Wybraliśmy się na długo planowany spływ Czarną Hańczą. Na razie jest nas czwórka, to znaczy Ania ze Zbyszkiem, Zbyszek z Sydney, no i ja z Darwin. Czekamy jeszcze na Wojtka Kowalczyka, który, jak spodziewamy się, dostarczy nam niezapomnianych atrakcji. Po spędzeniu nocy w hotelu w Starym Folwarku, następnego dnia rano wreszcie wyruszamy. Płyniemy przez jezioro Wigry, skąd przez ocembrowany kanałek i przepłynięcie jeszcze paruset metrów dostajemy się na Czarną Hańczę. Otwiera się przed nami zupełnie inny świat.
O kurczę, to będzie to kapitalne ujęcie. I ten dźwięk. No właśnie, ten dźwięk nam bardzo pomaga na rzece. A w przypadku Wojtka dostarcza nam niezapomnianych wprost wrażeń.
Bez kryptoreklamy, broń Boże.
Bo rzecz polega na tym, że kiedy człowiek się pyta, co to jest, prawda, to każdy wie, to jest żmija, prawda? A jak się pyta, co to jest, no to to jest pijana żmija po kilku porterach żywiec. A więc właśnie, teraz jeżeli my chcemy płynąć prosto, prawda, po kilku porterach żywiec, to musimy płynąć tak i wszystko się wtedy zgadza.
No ale po paru piwach Wojtek, co przecież zrozumiałe, woli iść po dnie raczej niż płynąć. No ale przecież to wszystko nic. Wystarczy tylko podsuszyć dokumenty, no i gitarę, bo wieczorem będzie przecież potrzebna.
Na szczęście, widzisz, mam plastikowe struny i one nie zardzewieją, bo stal, stalowe by zardzewiały.
O, dobrze. Jaki dźwięk ładny.
Będzie dźwięk? Więc tak, wodę mam.
Wody mamy tu <laughs> dużo.
Tak.
O, o, czysta woda. Pierwszy dzień i pierwszy wieczór przywitał nas letnim deszczem, ale niespecjalnie to nam przeszkadzało. Mieliśmy dach nad głową, a Wojtek grał nam romanse Wertyńskiego na wysuszonej już gitarze.
Дорогой длинною, да ночью лунною, и с песней той, что вдаль летит звеня, и с той старинною, с той семиструнною, что по ночам так мучила меня. И с той старинною, с той семиструнною, что по ночам так мучила меня. Скажи ты мне, скажи ты мне, что любишь меня, что любишь меня. Скажи ты мне, скажи ты мне, что любишь ты меня.
No ale Wertyński Wertyńskim, a następnego dnia trzeba nam było płynąć przecież dalej. Pogoda na szczęście się poprawiła i dzięki Wojtkowi znów nie było nudno.
Dlaczego ja się kurwa wypierdoliłem właściwie? Za ostry zakręt wziąłem.
Za szybko płynąłeś.
<laughs> Chyba tak. O! Nie chcesz pomidora? Tak myślę, czy w torebce nie byłoby szybciej. Kurwa, ile się wmieści wody w takiej łódce.
Po dwóch dniach jednak skończyła nam się rzeka i dopłynęliśmy do kanału Augustowskiego. Tu, ze względu na różnicę poziomu wody i śluzy, zaczęły się przenoski. A dokąd to tak gazdo?
A do Augustowa.
W pewnym momencie zaczęła nam w przenoszeniu naszego dobytku pomagać grupa młodych, silnych chłopaków, którzy płynęli pod wodzą jednej dziewczyny, Kingi. Po bliższym zapoznaniu okazało się, że chłopcy są na wakacjach z domów poprawczych. Bardzo to budujący obrazek. No i budząca szacunek odważna dziewczyna. I tak dopłynęliśmy kanałem Augustowskim do Mikaszówki. Tu dołączyła do nas Marysia z Karolem i na następną noc zagościliśmy w domu państwa Małachowskich, gdzie ze stosowną klasą powitał nas baron Rzepecki.
Witam panów.
No nie mogę mu wchodzić w plan niestety, bo to jest artysta.
Wejdź bokiem przez furtkę.
Miejsce to jest bardzo urokliwe i tak polskie, jak tylko może być. Ale nawet tu w las wtrąca się bieżąca polityka. My natomiast idziemy na pobliską polanę nad kanałem Augustowskim, na wieczorne Polaków rozmowy, kiełbaski i piwo. Aż do północy, bo to przecież koniec czerwca.
Ale ponieważ rozmowy zeszły na tematy polityczne, pozwólcie, że je wyciszę i zastąpię je muzyką. Bo po cóż mamy się pokłócić? A poza tym, czyż nasi politycy są naprawdę takich wysokich lotów? Nie sądzę. Na pewno nie takiej klasy jak świętej pamięci już pan Małachowski, u którego dzisiaj w domu gościmy.
Nie ma nic milszego, niech kto chce mi wierzy, niż rodzinny obiad w sielskiej atmosferze. Obrus świeży leży, starsi z nad talerzy, do młodzieży szczerze szczerzą się. Wujek Leon z punktu Q, kuzynkom czterem, z odpowiednim zmierza żartem czy duserem. Dziadzio jest z orderem, kuzyn z propellerem, ciocia tartym serem sypie w krąg. Tak co dnia obiad trwa, wdzięków moc w sobie ma. Obserwować choćby można z przyjemnością, jak się wujek Leon zawsze dławi ością, czyni to z godnością, rzeczy znajomością. Wuj
I tak gadając i sprzeczając się, zastała nas północ. A przy okazji była pełnia księżyca. Niezwykłe widowisko. No przecież nie mogłem tutaj dobrać żadnej innej muzyki.